No i zagościł w naszym mieszkaniu stół. Dzisiaj będą goście. Oczywiście <laughs> jeszcze nie ma ciasta, tortu i tak dalej, ale na razie to tak się prezentuje. Marek, myślisz, że to ostatni raz?
Ale są za to piękne piwonie. A skąd? Gdzie tam?
Ale tu, na tym tym. Na tym.
Nie, na pewno jeszcze będzie Wigilia.
Coś ty!
Mm, a co do moich urodzin, to też nie mam, że tak powiem, pewności.
Nie. Nie?
Nie, także myślę, że trzeba będzie jeszcze potem poczekać, co tam się w kuchni dzieje, ale powiem...
Mhm. Zaraz wam pokażę, co się dzieje, tylko przepraszam, chciałam się włączyć i przywitać się z wami w nowym vlogu. Już wam Marek mówi, bo on teraz strasznie sapie, ale ja...
Ja nie sapię.
Ja wam chciałam podziękować wszystkim za życzenia urodzinowe, złożone w różny sposób i różną drogą. Zawsze to jest bardzo miłe i bardzo y, takie przyjemne, że ktoś życzliwie y, się do nas zwraca, ma miłe słowo dla nas, a że jest to jeszcze z okazji urodzin, to już w ogóle. Także bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za pamięć i za życzenia. Dzisiaj trochę posiedzimy y, akurat, no tu takim naszym rodzinnym gronie, a Michasia w kuchni, bo coś się dzieje w kuchni, robi tatuaże. Ale jakie fajne.
A ja jeszcze chciałem pokazać piwonie. Tylko wiecie co, kupiłem piwonie, a te piwonie w ogóle nie pachną. Zawsze piwonie ładnie pachniały. Pamiętam z czasów dzieciństwa, jak takie jest ogródka. A te niestety ze sklepu mają tylko wygląd, ale z zapachem już jest trochę gorzej. Ale powiem wam, że w kamerze się prezentują całkiem ładnie.
No, pierwszy raz piwonie w tym roku nas zagościły, a ja wam pokażę tatuaże.
Ale piwonie u nas zagościły pierwszy raz chyba w ogóle.
Nie, myślę, że już były.
Nie, chyba kiedyś mieliśmy.
Ale ja wam pokażę tatuaże, dlatego że tatuaże mi się kojarzą z wakacjami.
Tak?
Yy, słuchajcie, gdzie tam się nie chodzi, nad morzem, nad jeziorem i tak dalej.
Ale są z henny, nie?
Yy, są różne tatuaże, ale te są takie fajne, bo ja myślałam, że one są w ogóle srebrne. Bo to tak wygląda.
A to nie jest srebro?
Nie. A zrobiłaś sobie jakiegoś?
Niektóre są. Tak.
Jak to nie jest srebro?
A ten jest srebrny akurat.
Tak troszkę nie wyszedł.
Jeszcze musisz przykleić, ale bo wiesz, o co chodzi?
Tylko że ten wyszedł.
O, i ta gwiazdka też była srebrna, a jest taka. I widzisz, tu jest prawdziwe oblicze tych yy, <laughs>
Tak, wiadomo, mi
Tak?
tatuaży. Tak, on wygląda, widzisz, ten konik, tak?
No.
No, tu akurat będzie srebrny, ale ten na przykład będzie różowy.
Ale to będzie żółty?
A ten, to ta rozeta na przykład będzie yy, taka, nie?
Co?
Także tak to wszystko wygląda.
Mhm. To jak to jest zrobione?
A takie czary mary, wakacyjne tatuaże. Ciekawe, czy nasi widzowie robią coś takiego. Mają tatuaże, ale nie tylko wakacyjne, bo są tacy, którzy mają, wiecie, tatuaże na stałe, nie?
To przejęcie na twarzy Michasi.
Tak?
Nie no, bo to się widzicie nie przekleja czasami.
Nie?
Nie.
A to może źle sobie zrobiłaś, nie?
Nie, bo już to nawet tą szmatą robiłam.
No bo tu znowu trzeba wyciąć, nakleić.
Mhm, jaka dziwna folia, dobra.
Chociaż czasami to wychodzi.
Czasami się zdarza, także nie ma się czym przejmować. Jeszcze masz tyle tych tatuaży tutaj, że szok. Dobra, a my teraz bierzemy się za ciasto. Dobrze, no i kwiaty piękne. Zobaczcie, jak się prezentują. Jeszcze ja wam je pokażę. Obrócę je z tej, dookoła, tak? Zawsze mi się te kwiaty, te piwonie myśmy kupowali, jak też było Boże Ciało. Sypało się kwiaty. To piwonie były właśnie, ale to co, no akurat ja nie wiem, co te kwiatki teraz goście mają, ale one nie pachną.
O!
I to nie goście jeszcze.
No nie goście, tym razem catering zamówiony, ale ze sprawdzonego miejsca, także będzie pychotka.
Jak się to prezentuje? No ładnie.
No wiesz, teraz jest to zafoliowane i tu mamy jeszcze...
A to nie wszystko jeszcze.
No nie, nie.
Sałatki, ogórki, pomidorki, wiecie, takie różne rzeczy.
No i co, śledziki, ale to dla niektórych.
A. A Marzenka, słuchajcie, to jest fanka śledziku. A tu jeszcze jest ten bogracz, stroganoff, nie wiem co to jest. W każdym razie coś w dużym słoiku.
A nie, to jest bogracz, bogracz.
Zimny, e, z lodóweczki.
Mm.
Marzena walczy, widzę, w tej lodówce, nie umie tego pomieścić. Tu przyszedł już tort.
Masakra.
Ładny, powiem wam. To, to nie jest taki dekoracyjny tort, taki bardziej do jedzenia, bym rzekł. Tu jakaś płyta, są ciastka, ale ciasta od razu na stół pójdą, nie?
Tak, zaraz mi tu wykładam.
O, ale ładne. O tak, będziemy.
Powiem wam, lodówka mała to jest przegięcie.
O, ale ładne kolorowe ciastka.
I ciastka kolorowe.
Przynajmniej na nowym mieszkaniu będziemy mieć trochę większą lodówkę.
Hmm? A ja wam szczerze powiem, bo Marzena jak zwykle chciała wszystko robić sama.
Tak. No.
I już w ogóle z tego powodu był wielki schiz, bo ja tak jak zawsze byłem wielkim fanem takich imprez, znaczy in-, robienia wszystkiego w domu, no bo wiecie, jak zrobicie sobie w domu, to to jest zupełnie inna jakość.
Po swojsko, swojsko.
Ale powiem wam, jak jeszcze te upały, które teraz były, a Marzena mi powiedziała, że ona będzie gotowała bigosik. To ja już mówię, my się tu już tak zabigosujemy w tej kuchni, tak ugotujemy, że nie.
Gość!
No więc postanowiliśmy zamówić mi catering. I to jest catering na osób, ile? Dziewięć. Na dziewięć osób.
A nie dziesięć.
Nie, dziewięć osób. Bo Hani to nie liczyłem, bo to małe dziecko, więc takiego dziecka się z-, nigdzie nie liczy, nawet w lokalu.
No, ona jest mała.
I powiem wam, że koszt całkowity wyniósł siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jak, jak, jak sobie kup, kup, o, mleko się jeszcze wylało na dodatek.
Tylko tyle?
Jak sobie policzycie to, że w domu e, trzeba wszystkie produkty kupić, trzeba prąd policzyć, wodę, robotę i to wszystko, to summa summarum, ja nie wiem nawet, czy nie wyjdzie to taniej. Nie wiem, tak mi się wydaje, ale może się mylę. Jak widzicie, Marzena biega po mieszkaniu, otwiera okna, żeby się przesuszyła podłoga, chociaż panowie od podłogi powiedzieli, że ona już jest sucha. Nie wiem, ja się na tym nie znam.
Nie no, ona już ma dwa dni.
Tak, ja się na tym nie znam. No widać, że jest okej. Może jeszcze gdzieś tam się nie suszy.
Profesjonal.
Myślisz? Tu dzisiaj nasi panowie zabezpieczyli wszystko kartonami ładnie. No ładnie są.
No, no.
Tak, żeby nie uszkodzić tej wylewki. Przeniesione są znowu sprzęty, tak jak wam mówiłam, z łazienki. Częściowo tu do pokoju, tam i do garderoby.
No.
Także w łazience pan mógł działać. A co zdziałał? <laughs>
Nie wiem, idziemy tutaj, proszę, magazyn. A tu uwaga, uwaga, no jest zdziałane już, są fugi.
A, o, suficik też jest.
Sufit jest, nie, ja tu wejdę. Fugi już ładnie są, silikonik.
No, no, można powiedzieć, że...
O, ten zamontował też ledy, widzisz? A, no to się dzisiaj tutaj musiał nieźle nagimnastykować z tym. Ładnie. No wiadomo, to jest chyba pierwsza warstwa też, że nie jest w ogóle szlifowane.
Także Marzena coś mi na nie, nie tęga.
Nie no, obserwuję te...
A dziwnie stanąłaś pod tym światem i tak mruży się.
I y, obserwuję te ledy. Gdzie, jakie ty ledy widzisz, jak ja... Gdzie?
Nie widzisz tego? Tu idzie taki pasek.
No.
Tak.
No widzę, ale to jest jakby zagipsowane.
Tu zakręcik. Tak, tak, bo to jest taka specjalna tam, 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 tam i nad saraczykiem się kończy.
I jak te ledy będą teraz?
Oj.
No jak przyjdzie dopiero elektryk, to je będzie montował.
Aha, będzie montował.
A właśnie, elektryk przyjdzie, trzeba przygotować te ledy. Gdzie one są?
Właśnie. Gdzie są ledy?
Kiedy on przychodzi? Kiedy?
Tutaj sytuacja wygląda. No to ładnie już wygląda.
No, luksus.
Częściowo zrobione, popatrzcie.
A tutaj jeszcze nie jest zrobione.
Mm.
Nie, bo tu nie będzie zrobione.
A teraz jeszcze mam pytanko do pana szefa.
Tak?
Jak, jakie będzie wykończenie sufit, łączenie sufit i ta kafla?
No gips ma być. To ma być gips, bo to jest dopiero pierwsza warstwa tego gipsu.
Aha. Mhm, a będzie tak ładnie?
No będzie równo chyba, nie wiem.
No.
Ja tego nie montuję.
<laughs> Bo ja też nie, dlatego pytam właśnie, jakie będzie tutaj rozwiązanie.
A kiedy idzie vlog? Jutro? Nie.
Nie, ten vlog idzie około wtorku.
A to jak już pójdzie, to już będzie zrobione. No to już będzie zrobione. Bo tylko jutro jest niby.
Tak? Aha, no to zobaczycie na pewno.
No.
Dobra.
Ale ładnie tu dali też taśmę, widzę. Jest taśma to no.
Gdzie, gdzie?
No tu widzisz takie, takie dziurki, taśma tam jest, no.
Wow.
Tu jest na lampę zrobione. I to jest pierwsza warstwa dopiero gipsu.
Czyli ogólnie jest pan zadowolony?
No jak na razie.
Tadam! No i witamy z nową podłogą, Marek. No jak wam się podoba?
Wow.
Piszcie. Widzieliście podłogę przed?
Ale wiesz, że tu znowu w kamerze to wygląda inaczej niż moim okiem, to widzę.
I tak, czyli ciemniej, jaśniej.
A Michał zamknij drzwi, bo o, tu kabel jeszcze jest, popatrzcie.
A, to brawo.
Bo nie zamknąłem drzwi.
Kabel będzie, jest przeznaczony nam podłączenie tutaj.
Słuchajcie, to wygląda jak jakaś rura, wiecie.
Nie, to nie jest rura.
Dziwne skojarzenia.
To, to jest kabel, kabel, który tu będzie podłączona, jąkam się, płyta, bo tu będzie wyspa. Także i mamy już nową podłogę, jak widzicie. I są to, ja mówiłam, że to są panele winylowe, klejone i o dziwo, znaczy o dziwo, zostało z całej, z całego zamówienia pięć paneli, także zobaczcie, jak to faktycznie zostało wymierzone fajnie.
Nie no, wiesz co, a z odpadów, słuchajcie, taki kawałek był, chyba że wynieśli gdzieś.
I co jest fajne, panowie nam mówili, że jeżeli będzie jakaś, e, zdarzy się usterka, uszkodzenie, można wyciągnąć po prostu jakby stąd ten jeden panel, nie wiem jak, i wymienić na, na nowy nieuszkodzony.
Uszkodzenie.
To, to jest duży plus, nie?
To jest plus, no.
No i to, o czym wam mówiłam w poprzednim vlogu, właściwie cała podłoga jest jednolita, no oprócz łazienki i to jest efekt, o którym...
No i tu połączenie też wiadomo, trzeba będzie jeszcze jakiś silikon albo czymś to tu przejechać, żeby się to ładnie połączyło.
No.
No troszeczkę jest tutaj nierówność, ja bym powiedziała, nie?
Tu jeszcze, słuchajcie, jest...
No bo
No tak, nawet
No.
jest jednak ciut...
panowie zwrócili uwagę, że jak przy kafelkach jest no nierówność, no ale dobra.
No.
Ujdzie w tłoku.
Jakoś to wyrównamy, nie wiem czym.
Jest sikalafon czy nie?
Nie ma sikalafon według Mareczka.
No to słyszy ktoś odpowiedni.
Nie, Michasia fajnie się podoba.
No mi się podoba, ale Mareczek to musi być codziennie.
I... No i całe...
A, bo Mareczek jest, wiecie.
I słuchajcie, i, i co nas jeszcze zdziwiło, że panowie... Znaczy zdziwiło, no myśmy, myśmy mieli wyobrażenie, że to będzie długo trwało.
Chodź tam, tu jest ciemno i...
A wiecie, panowie
Dwa dni.
O, to ja mam pis pismo.
wyszli o dziewiątej
I uwaga, ile zajęło to y, panom montaż podłogi? Osi około no, osiemdziesiąt powiedzmy pięć metrów kwadratowych. Piszcie w komentarzach, a na końcu tego vloga, czyli już za chwilę się dowiecie.
bez łazienki.
Tak.
Czyli już za chwilę się dowiecie, a teraz macie dwie minutki, żeby pisać komentarze. Jak myślicie, ile, y, ale teraz na tej powierzchni było trzech panów, bo to też zależy, nie?
Ja bym w życiu nie zgadnął.
Także y, macie tutaj dodatkową
Poczekaj, jak to wygląda z góry, jestem ciekawy. Połączenie tego różu i Marzenka i Michasia na żółto.
informację.
No nie, no spoko.
To musi być bardzo kolorowe.
Ale ten, jak to się mówi, ta panela, bo ja myślałam, że to dłużej zajmie jakoś dwa dni.
No bo tak miało być początkowo.
No myśmy też tak myśleli. Myśmy w ogóle też tak zakładali, ale fajnie.
Ale teraz dopiero listówki będą w grudniu.
No wiadomo. Teraz kolejny etap do podłogi to są listwy, ale zanim listwy, to muszą być drzwi. Także yy,
A drzwi dopiero będą w październiku.
no zobaczymy. Także na razie się cieszymy, że jest podłoga, kolejny etap remontu. Odhaczamy. No.
A ja wam jeszcze powiem, tylko idę pokazać tu tą sypialnię po prostu. Tu i tak to się prezentuje.
A to widzieliśmy, nie?
Nie. A na twoich przebitkach.
Mmm.
Tak, tak.
Ten króliczki tutaj będą miały wyżerkę listek.
Dobra. Tak, słuchajcie, króliczki to będą miały eleganckie warunki, bo to jest zupełnie inne podłoże niż u nas. A tu jest inny pogłos, słyszysz?
No, echo!
No na pewno tak.
A wracając do remontu, słuchajcie, wszystko i tak się przyciągło, bo miało teraz tak, teraz po, po panelach mieli przyjść panowie od drzwi, miał przyjść stolarz, Ale niestety łazienka się przeciągła w czasie.
Ale trzeba powiedzieć tło.
No i niestety przyjdą nie w czerwcu, a kiedy? W sierpniu.
W sierpniu, więc potem dopiero będzie w październiku i może się na święta Bożego Narodzenia wprowadzić.
Tak, także słuchajcie, w październiku zakładam, że będą zamontowane drzwi. No, początek listopada klimatyzacja, czyli idealnie jak na zimę. Niby w połowie grudnia ma być robiona kuchnia. Nie wiem, czy teraz będzie robiona z racji tego przesunięcia.
Ale niby tam coś w moim pokoju miało być zrobione.
Do Michasi miało być ro-, robione ten, jak się nazywa? Toaletka, lamele, wiecie, takie te wolno stojące.
Toaletka i chyba... Do łazienki chyba, do łazienki.
Łazienka miała być robiona, ale chyba to nie będzie zrobione.
A tu?
Nie, tu dopiero ma być zrobione w grudniu, a coś mi się wydaje, że wszystko, nie wiem. Także op-, optymistycznym akcentem, jak ktoś robi remont, na jednym musicie uważać. Nigdy nie być uległym wobec ekip.
No to na pewno nie.
Trzeba gonić, gonić, gonić i absolutnie nie zgadzać się na żadne poślizgi, bo te poślizgi sprawiają, że wszystko zaczyna się rozjeżdżać potem tak w czasie, że to nawet nie jest kwestia, wiecie, tygodnia, dwóch, miesiąca, tylko summa summarum miesięcy.
A praktycznie tak jak Michasia zauważyła,
Ale ja mówiłam, że właśnie w lipcu tutaj byliśmy, trzydziestego chyba ostatniego nawet lipca i już minie rok.
No jakoś tak.
i właśnie Michasia zwróciła uwagę, że za miesiąc będzie dokładnie rok, jak, yy, jak kupiliśmy mieszkanie.
No zaraz, no, się...
Zarezerwowaliśmy właśnie.
Zarezerwowaliśmy, ale z tą myślą, nie?
No, a przy dobrych wiatrach będzie dwa lata, jak się wprowadzimy.
Także... A ja chciałam zwrócić uwagę, że my mamy sąsiadów, którzy już mieszkają tu od stycznia.
No.
Pozdrawiamy.
A ja w szczególności pozdrawiam pierwszą firmę, ekipę remontową, która miała tu wejść w grudniu. Bardzo im dziękuję.
Jedynie ten, zrobili tu w pokoju.
Ale Marek to jest...
Tak, jedynie, słuchajcie, w cztery miesiące udało im się wyburzyć jedną ścianę, nie udało im się nawet wynieść tego gruzu i nie udało im się nawet projektów zrobić, bo wizualizacji, a kluczy, co najlepsze, słuchajcie, nie oddali do dnia dzisiejszego.
A klucze?
No ale właśnie to jest, to jest też minus tego wszystkiego, takich sytuacji, że możemy trafić na złą ekipę, na jakąś, wiecie...
I widzicie, a firma była z polecenia, to jest najlepsze.
Dewelopera chyba.
Tak, firma była z polecenia, miało być pięknie, a wyszło tragicznie i tak naprawdę cztery miesiące w plecy.
Ale Marek, nie narzekaj, bo zmieszamy, miejmy nadzieję, zmieszamy do szczęśliwego zakończenia i jesteśmy
No.
Jakie cztery, pięć?
krok po kroku.
Grudzień, styczeń, luty, marzec.
Nie.
Aha.
No, no kwiecień nie, bo już kwietniu się tak powiem, już mi nerwy wysiadły i koniec. No, a, a co do tego, co ty mówisz, co ty mówisz, że, co? Że się za niedługo wprowadzamy? Powodzenia. Słuchajcie, ja zakładam, ja wam powiem tak, wakacje przyszłego roku my tu mieszkamy.
Nie! Jakie wprowadzamy? Brawo!
Potem to już niektóre suty już nie będą miały gwarancji.
To niektórzy się już stąd będą wyprowadzać, niektórzy.
A teraz przyszedł, kochani, czas na rozwiązanie naszej zagadki sprzed dwóch minut.
To uwaga, Marzena mówi, bo ja nie, nie panuję nad kamerą.
Ale chwila, ale ja muszę policzyć. Czyli zadaliśmy pytanie o to, ile panowie...
Robili panele.
Tak, ile panowie remont, tu kładli panele?
Wkładali.
No to obstawialiście tak i siak i siak, a dokładnie
Ja myślałam, że dwa dni.
siedem godzin.
No.
Także
Od momentu jak weszli do momentu jak wyszli.
Ten, kto zgadł, dostanie serduszko.
kto wpisał siedem godzin ma serduszko albo coś jeszcze dodatkowego.
Czyli jak na razie najbardziej, że tak powiem, terminowe ekipy były dwie.
Klimatyzacja, klima i panele.
Klimatyzacja, który tak naprawdę my wstrzymujemy już rok praktycznie będzie, jak przyjdą montować klimatyzatory, o ile przyjdą montować. Także oni jak na razie byli bardzo ten, e, terminowi. No i podłogi. To są dwie firmy, które, że tak powiem, od początku do końca w czasie się wyrobiły, a reszta się rozjechała także uuu, jak na rollercoasterze.
A może? A może Marek to tak jest, wiesz?
A parapety?
O, i parapety, przepraszam, panowie od parapetów. Także panowie od parapetów też byli naprawdę solidni, bo wiecie, przyszli, zmierzyli, potem był, był umówiony termin i też było wszystko tak jak trzeba od początku do końca. Znaczy ja rozumiem poślizgi, nie? No ale czteromiesięczny poślizg w przypadku pierwszej firmy, no druga firma miała miesiąc około poślizgu, także.
No a my już dziękujemy Wam za oglądanie vloga.
Zostawcie łapkę w górę.
Łapki w górę, piszcie komentarze, jak Wam się podoba nowa podłoga. No i widzimy się w następnym vlogu. Pa, pa!
Na razie, pa!